Dzień dobry. Dzisiaj TV Pies 24 łapy Magdalena Pączek. Dzisiaj gościmy Adama Golonkę, który przeżył niesamowite przygody w górach. Za chwilę on tu przyjdzie.
6, 7. To ja mam pytanie. Co cię najbardziej zaskoczyło w tych przejazdach?
Dzień dobry.
Potem dokręcają i
Dzień dobry. Ponoć pana spotkała przygoda.
Wjeżdżają w wewnętrzną częścią zakrętu.
Czy może pan nam ją opowiedzieć? O, oczywiście. Niedawno wdarłem się na górę. Dokładnie na górę Świętego Bernardyna.
Powoduje, że panicznie zaczynamy skręcać, a to niestety jest zgubne.
Jednak warunki nie były za dobre. Au. No i huk wywołał lawinę. Lawina zaniosła mnie na dół góry. Postanowiłem się przenocować w lesie.
Po pierwszym zakręcie
W nocy koty psojady złapały mnie.
panikę.
Teraz już się wtedy dowiedziałem się,
Czy masz materiał?
że jestem po stronie kotów w Miaulandzie.
I szerość.
To reportaż zaangażowany.
Próbowałem uciec, ale to mi się nie udawało.
A teraz o innej wspaniałej dziewczynie, która pomaga przechodzić zakręty szosowe ludziom w innych częściach świata.
Gdy próbowali mnie upiec, jakiś czarny kot zaatakował tamte koty psojady.
Maja Kotala, projektantka mody.
I wygrał.
Dzień dobry, Maju.
Podziękowałem mu. Zapytałem się, jak się nazywa.
Zaprosiliśmy Cię, Maju, dlatego, że stworzyłaś, to jest autorski program, stworzyłaś program edukacyjny pomagający kobietom, czy tylko kobietom, w Afryce.
Odpowiedział mi Pucek i powiedział, że mogę u niego się przenocować. Następnego dnia przegrałem.
Powiedz dokładnie, co robisz. Tak naprawdę wszystko zaczęło się w zeszłym roku.
Za co ja mam? Pożegnałem się z Puckiem i wróciłem do Howlandu.
Obudziłam się i stwierdziłam, jejku, naprawdę miałam szczęście.
Ma pan jakąś pamiątkę?
Udało mi się skończyć studia projektowania mody w Australii.
No, nie bardzo.
Teraz pracuję.
Bo mój aparat się zepsuł.
Jestem ze Śląska, owszem, a teraz mieszkam w Paryżu.
A, to szkoda.
I tak stwierdziłam, że wszystko to, co się wydarzyło w moim życiu, to dzięki studiom się okazało.
No to tyle na dzisiaj. Do widzenia. Do widzenia.
Ja też chciałam być taką pojedynczą osobą dla kogoś innego.
A za chwilę w TVP 24 łapy.
No i wtedy jakby pojawił się taki głos, jedź do Afryki i zrób coś, zrób coś.
Pierwszy kot z wizą w Howlandzie. Teraz reklamy.
Ja byłam
Producent crossovera T-Cross.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia w Zatorze z megacoasterem Hyperion. Sponsorem programu jest właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl.
Znowu ja, Magdalena Pęczek, a obok mnie znajduje się pierwszy kot, który został legalnie przeniesiony do Holandu.
Finałowy odcinek serialu.
No to jak pan się czuje jako pierwszy kot, który legalnie wszedł do Holandu?
Jutro o 21:30 w TVN. Sponsorem programu jest firma producent pralki z technologią Quick Dry.
No ciekawie. <clears throat> Zawsze chciałem wyjść do Holandu, jednak mój dziadek był w Holandzie
Sponsorem programu jest producent Oscar Royal
i opowiadał mi, jak to fajnie. Niestety on był tam na wojnie, ale mówił, że i tak jest ciekawie.
Edycja albumu Forever.
O, to bardzo ciekawe. Nawet się zaprzyjaźnił z jednym psem. Ma na imię Chrupek.
Zuza Jabłońska, nasz dzisiejszy muzyczny gość, wciąż odpowiada na wasze pytania, więc macie jeszcze chwilę, żeby swoją idolkę o coś zapytać, bo za chwilę my będziemy rozmawiać, a zanim to zrobimy, to...
Chrupek to nasz prezydent. A ile on ma lat teraz? 36. A, to tyle co nasz prezydent, czyli to raczej on. Ciekawe.
Zobaczmy jej sylwetkę, jej portret.
No, mój dziadek go spotkał jakiego małego psiaka w ruinach domu w Holandzie.
A myślę, że jeżeli jeszcze jej nie znaliście, to warto ustawić do komputera, wszystko, co zaśpiewała, wytańczyła,
Ciekawe, ciekawe. A to która była wojna? Druga, druga. To ciekawe. Nigdy, nigdy nie widziałem takiego czegoś. Ale ciekawe. Bardzo ciekawie. No to tak. Przepraszamy za krótkie cięcie, ale coś to zepsuło nam mikrofon i musieliśmy naprawić. No, ale tak. A pan ma jakichś pobratymców, którzy też byli w Holandzie jeszcze? Nie. Ale całkiem jest ciekawie. <clears throat> To dziękujemy panu. Niech pan się z nami skontaktuje. I zapraszamy państwa na pogodę. Za chwilę po reklamach. A to do widzenia. To do widzenia panu.
Przychodzi nagle.
A pan jak ma tak z innej beczki na imię?
W przypadku
Ja mam na imię Bolesław. Aha, okej.
który się pojawia
To pa. Bolesław. Do widzenia.
wokalnymi, werbalnymi, nad którymi nie jesteś w stanie zapanować.
No to za chwilę będzie pogoda już po reklamach.
Zauważyliśmy znak
Do widzenia. Tutaj Jan Golonka. A teraz Jan Żeberko, przepraszam. A teraz pogoda. A więc Całkiem niedawno było słonecznie, pamiętacie. Trochę padało deszczu, ale dzisiaj już jest ładnie. Więc tak. No, dzisiaj powinno jakieś 26 stopni Celsjusza i słonecznie. Zresztą pokażę wam. Jest całkiem ciekawie, ale jakby coś się zmieniło, to wam powiem. Jutro przewidywano jakieś 20 stopni, może pojawić się deszcz, ale raczej nie. A tak to pewnie powinno być pochmurnie lekko. A więc wracamy do studia. Ja się z Państwem żegnam. Do widzenia.
Całe
No dobra. Teraz już będzie koniec programu. Zapraszamy jutro na fakty, przepraszam, psiakty w TV Pies 24 łapy. No i oglądajcie ciekawe rzeczy, a teraz do widzenia. No i pamiętajcie o godzinie fikania.
Starszą osobą.
Co to było? Jak to się wyłącza? Kurwa.
A ty? Na plasteliny?
Ech.